Spójrzcie tylko za to, Boże, święty, ta małpa się na tej gałęzi tak buja. <laughs> Masakra. Spójrzcie tylko na to drzewo za mną. Jest tu dużo małp i gołębi. Myślę, że ciężej o gorsze zestawienie zwierząt, które towarzyszą tutaj temu budynkowi. Małpa może cię zaatakować i okraść. Boże, boję się naprawdę, a gołębie mogą cię <laughs> osrać.
W tym odcinku spacerujemy po stolicy Malezji, gdzie niedawno zdarzył się tragiczny wypadek i chodnik zapadł się pod turystką na 8 metrów. Poza centrum w chodnikach są tu ogromne dziury i odkryte studzienki. Pokażemy Wam też, jak mieszkają Malezyjczycy i jak wygląda nasz zwykły dzień, gdzie gotujemy lokalne potrawy.
Dzisiejsze zwiedzanie Kuala Lumpur, czyli stolicy Malezji, zaczynamy od najbardziej charakterystycznego miejsca, czyli od jaskiń Batu.
To jest coś, czego trochę nie lubię w hinduskich świątyniach, czyli zdejmowanie butów. Zobaczcie, jest naprawdę tutaj na tych schodach brudno, a już przed tymi schodami trzeba ściągnąć buty.
Jesteśmy turystami, więc my przyjechaliśmy tutaj dla kolorowych schodków, ale to miejsce jest bardzo ważne dla Hindusów i oni tutaj przychodzą, aby odbyć pielgrzymkę i wspinają się właśnie po tych 272 schodach.
Małpy tutaj robią za strażników. Jedna to ścina, a tak, ukradła jakieś pierożki. Tak się prezentuje widoczek z góry. I szczerze mówiąc, bardziej przerażające te 272 schody brzmiały z dołu niż faktycznie ciężko było wejść. Ja to się cieszę, a to nie ostatnie schody dzisiaj przed nami. Można też spotkać lokalną faunę, czy to jakieś kurki i koguty wcinające chyba ryż? Chyba tak, komuś coś upadło. Ta jaskinia wygląda niesamowicie nawet bez tej całej otoczki świątyń hinduistycznych. Naprawdę wow.
Jaskinie Batu to niezwykłe miejsce położone na obrzeżach Kuala Lumpur, które łączy w sobie imponującą przyrodę i kulturę religijną. Kompleks składa się z kilku wapiennych jaskiń, w których znajduje się jedna z najważniejszych świątyń hinduistycznych poza Indiami.
Jesteśmy już na samej górze i tutaj możecie zobaczyć, jak w hinduizmie daje się błogosławieństwo wiernym.
Zawieszałem jakąś bransoletkę i to byłoby tyle. Kasa się zgadza, zapłacone za błogosławieństwo. Oczywiście to nie jest za darmo, żeby nie było. Tutaj macie o której i za ile odbywają się te eventy tutaj. I jeżeli będziecie chcieli bransoletkę i kropkę na czole, to właśnie nie jest to takie drogie. No i oczywiście błogosławieństwo bogów, nie zapominajmy.
Zobaczcie tutaj donation box. To nie są takie tace, że tak powiem, tylko takie porządne boksiska mojego wzrostu. A na dole widzieliśmy jeszcze większy. Jeśli chodzi o naturę tego miejsca, to jest ona naprawdę przepiękna. I naszym zdaniem właśnie te takie budynki świątynne, a przez to też mnóstwo tych gołębi, to jak jest tutaj brudno, trochę psuje cały klimat tego miejsca. Mimo tych kolorów, mimo właśnie tych wszystkich kwiatów i tak dalej, wolałabym, żeby tu po prostu została taka naturalna natura i właśnie te jaskinie i skały. To naprawdę robi bardzo duże wrażenie.
Lecimy na śniadanko, pewnie nie jakoś tutaj, bo tak to bym się non stop bał, że mi skoczy jakaś małpa. A wolę sobie na spokojnie zjeść. A w ogóle to mieliśmy dzisiaj wstać o 6 i przyjść tu na sam ranek, żeby nie było jeszcze ludzi, żeby było w miarę chłodno. No jesteśmy tutaj o 10, <laughs> więc trochę nam nie wyszło.
Też mieliśmy wziąć Graba, który dużo szybciej by nas tutaj podwiózł, ale wszystko się spinało właśnie w związku z tym wstaniem rano, bo wtedy jeszcze nie ma korków, Grab był tani i bylibyśmy tutaj w 20 minut, no ale wyszło jak wyszło i później biorąc komunikację też zamiast 20 minut zeszło nam godzinę. Ale i tak muszę powiedzieć, że nie ma tragedii. Jesteśmy tutaj w piątek, byliśmy tutaj przed 10 i są ludzie, więc zrobić sobie zdjęcie bez nikogo jest ciężko, ale no nie tak, żeby trzeba było się przepychać, więc nie ma tragedii.
Prawdopodobnie w weekendy też jest dużo więcej osób. Też pamiętam, że jeden vloger, Nathan, tutaj był i no wtedy było dużo więcej ludzi. Więc nie wiem, czy on był weekend, czy w jakiejś innej godzinie, ale no pamiętam, że wtedy aż ciężko było się przycisnąć. No teraz jest tak spoko. No ale na pewno przez to, że co widziałem, to potrafi tu być tłum.
Tak. Też na co warto zwrócić uwagę, jak tutaj będziecie przychodzić, to że tu jest strasznie mokro, <laughs> więc weźcie odpowiednie buty, bo cały czas coś tam kapie i podłoga jest mokra i może być śliska, więc...
Indusi w Malezji stanowią trzecią co do wielkości grupę etniczną w kraju, będąc potomkami imigrantów sprowadzonych przez Brytyjczyków w XIX wieku do pracy na plantacjach i przy budowie infrastruktury. Dziś stanowią integralną część malezyjskiej kultury, a ich tradycje, święta i kuchnia są widoczne na każdym kroku.
Część Malezji jest naprawdę nowoczesna, jak to widzicie.
Wieżowce, szkło, wszystko takie nowe. Jesteśmy przy galerii Pavilion. Jest to taka galeria z luksusowymi rzeczami Gucci, Louis Vuitton i takie tam.
Same nasze ulubione marki.
<laughs> Tak. Jesteśmy stworzeni do luksusu, co?
Jak widać, te wszystkie toboły, które ze sobą <laughs> teraz niesiemy.
O, ale przyznam, że tak jak gadaliśmy przed chwilą, że brakuje mi trochę takiego ubierania się, bo musieliśmy się spakować na te pół roku i musiałem wziąć te sportowe koszulki szybko schnące, te sportowe spodenki i tak brakuje mi takiego już ubierania się w jakąś koszulę, jakieś tam ładne butki, a jakieś tam fajniejsze spodnie. No, że tak trochę brakuje mi tego w podróży. Ja tak jestem trochę taki strojniś, że lubię się ładnie ubrać. Jakie masz odczucia?
Prawda. No wiesz, ja wzięłam też ładne rzeczy, więc...
No tak, ty zawsze jesteś super.
W sensie, ja, no ubieramy się głównie na sportowo, ale ja też mam dwie sukienki i tak dalej, więc no nie mam aż takiego poczucia, że ubieram się cały czas na sportowo. Mam w ogóle zadanie dla naszych oglądających. Pokaż ten znak i co on znaczy.
A, te kropeczki. No nie mamy pojęcia, już go widzieliśmy kilka razy i nie mamy pojęcia. To, co mnie trochę irytuje w tym kraju, to stoimy teraz w miejscu, gdzie jest mnóstwo skrzyżowań. Musimy przejść przez drogę. Nie mam pojęcia jak, bo są 4 pasy. O mój Boże. I taki ruch, że nie wiem, normalnie to się po prostu tak przechodzi na wyczucie, no ale w takim miejscu to mogliby dać jakieś pasy. Zdecydowaliśmy, że przechodzimy tutaj. A jak mi się włączą czerwone światła, to będziemy mogli przejść. No tak tutaj trochę jest, że nie myśli się o pieszych. Generalnie tak mam wrażenie, że odkąd wyjechaliśmy z Europy, to wszyscy się dziwią, że tyle chodzimy. Wszyscy wszędzie dojeżdżają albo tu skuterem, albo właśnie samochodem. W ogóle to pamiętam, jak mieliśmy jedną rozmowę w Las Vegas z jednym Amerykaninem, co właśnie opowiadał, że kiedyś pojechał do Europy i tak się dziwił, że Boże, jakby to wszyscy wszędzie chodzimy na te spacery. Wszyscy na rowerach, wszyscy spacerki. Czekamy i czekamy. Oni jadą i jadą. Trochę strach tutaj spacerować. Nie tak dawno temu, jakiś tydzień, dwa, szła sobie Induska właśnie Kuala Lumpur i w samym centrum zapadły się pod nią płytki na 8 metrów. Jakby jest zaginiona, nie odnaleziona, jakby wpadła do jakiegoś tam rzeki podziemnej. No i najprawdopodobniej się utopiła, niestety.
I no generalnie jest pod Kuala Lumpur, są właśnie jakieś takie podziemne rzeki i one trochę podmywają tą ziemię. I tak jak w jej przypadku mogą powstawać, że po prostu płytki jakby opierają się o siebie, ale nie ma nic pod spodem. No i w pewnym momencie po prostu to runęło. Później z tego, co czytałem, no to temat jest właśnie poważniejszy i to nie sprowadza się do tego tylko jednego miejsca, tylko taką tendencję ma generalnie Kuala Lumpur. Więc chodząc tutaj mamy lekkie takie, no taki cykorek lekki, <laughs> szczerze mówiąc, bo no nie spodziewasz się, ona też szła dosłownie centrum, ładną ulicą, no i się momentalnie zapadła na 8 metrów w dół. Tutaj ten widok fajnie oddaje Kuala Lumpur. Tutaj palemka, a tutaj wieżowce. Udało się, teraz prawilnie przechodzimy na przejściu. W ogóle też jest takie coś, co zauważyłem. Chyba nie tak dawno temu było jakieś święto narodowe, ale te malezyjskie flagi są dosłownie wszędzie. Czy to w hotelu, czy jakieś zwykłe ulice. W Singapurze też zauważyłem, że po prostu wszędzie porozwieszane flagi. Trochę wcześniej mi się kojarzyły Stany z takimi krajem właśnie dumnym z siebie i wszędzie rozwieszającym flagi. A się okazuje, że nie tylko oni. Tak wygląda panoramka tego miejsca. Miejscami Kuala Lumpur jest naprawdę, naprawdę nowoczesnym miastem. Taką wizytówką Kuala Lumpur są Petronas Towers i właśnie doszliśmy do parku, gdzie one są. I ładne wieże, ale szczerze mówiąc nie wiem, czemu są aż tak słynne. Nie są ani najwyższym budynkiem w tym mieście.
Są najwyższym bliźniaczym budynkiem.
No tak, ale czy to jest aż takie ekscytujące?
Ale w nocy bardzo ładnie świecą.
No tak, to prawda. To w ogóle je widać właśnie zewsząd, bo taką strasznie silną smugę światła do góry dają, są takie strasznie jasne. To akurat odznaczają się mocno na... <laughs> A najedliśmy się za bardzo i chyba Kasia się przysypia. No, także tego. Parczek tutaj jest naprawdę niczego sobie. Dużo palemek, jakichś takich egzotycznych drzew. A w oddali tam z tymi drzewkami właśnie są Petronas Towers. Bardzo tutaj fajnie jest zorganizowane dla dzieci. Plac zabaw tam w oddali, naprawdę sporawy. I basen. Więc żeby tak właśnie wyjść z dziećmi, mieszkając w jednym z tych wieżowców, naprawdę bosko. Trochę nie mam weny do nagrywania w takich dużych azjatyckich miastach. Myślę, że trochę podobnie będzie w Dżakarcie. Te miasta wydają mi się z leksza nudne. I o ile zawsze w Europie, czy tam właśnie w Japonii, Stanach, to te miasta były ciekawe, zawsze miały jakieś takie charakterystyczne punkty, to mam wrażenie, że tutaj takich punktów nie ma. Że wszystko jest takie, powiedzieć, zwykłe. No są wieżowce, ładne wieżowce, Ale nie ma czegoś takiego wow, co by mnie tak, nie wiem, zachwyciło czy coś. Mam nadzieję, że panoramka Kuala Lumpur z Petronas Tower Wam się podobała. No my jesteśmy tutaj bardziej, żeby znaleźć pracę, przygotować się do rozmów rekrutacyjnych, także zaraz mały bonusik, pokażę Wam miejsce, w którym nocowaliśmy w Kuala Lumpur za pierwszym razem, jak tu przylecieliśmy. Więc działo się to trochę wcześniej, ale jest warte pokazania, bo było bardzo tanie i znaczy, może nie było bardzo tanie, ale na to, co było zaoferowane, to naprawdę ta cena była niska, więc możemy ze szczerego serca polecić. No i do zobaczenia jutro. Pokażę Wam taki dzień podróży, w którym nie tyle podróżujemy, co właśnie mamy jakieś tam obowiązki do załatwienia. No i też właśnie jak się żyje w takim kondominium w Malezji. Tutaj jest trochę inny standard mieszkań niż w Polsce. Są baseny, siłownie, no ale to zobaczycie jutro. Do zobaczenia. Generalnie nie będziemy teraz nagrywać Kuala Lumpur, bo wracamy tutaj za kilka tygodni i dopiero wtedy coś nagramy. Ale chciałem Wam pokazać, w jakim zajebistym hotelu zostajemy i wcale nie był taki drogi, dlatego żebyście mogli tutaj w przyszłości zarezerwować coś takiego. No to nagramy i pokażemy Wam, jak to wygląda. Generalnie tu mamy całą kuchnię. Wielki stół, piękną łazieneczkę z pralką i lodówką, przez co będzie można tutaj się rozgościć i chyba zrobimy troszkę europejskiego jedzonka, bo trochę nam tęskno do tego. Sypialnia wygląda w ten sposób. Duża, piękna, ale co najważniejsze, to ten widok. Teraz wyobraźcie sobie, mamy w plan 3 dni właśnie chillować w Kuala Lumpur i trochę odpocząć po tym intensywnym podróżowaniu przez te ponad półtora miesiąca z takim widoczkiem wieczorem. No to po prostu będzie niesamowicie. Ceny w Kuala Lumpur są bardzo dobre. Braliśmy i kupowaliśmy już trochę zakupów na dzisiaj. I myślę, że to jest taka 50% tego, co w Polsce. Oczywiście nie wszystko. Bardziej mówię o lokalnych produktach. Niektóre są drogie. No ale to po prostu będzie nieziemskie. Poza tym, co w cenie jest, to również jest tutaj basen i siłownia. A basen oczywiście Infinity Pool z widoczkiem. Po prostu nieziemsko.
Dzisiejszy vlog będzie o takim naszym luźnym dniu w Kuala Lumpur. Luźnym właściwie w cudzysłowiu, bo szukamy pracy i uczymy się do rekrutacji, więc luzu to mamy bardzo mało. Ale właśnie chcielibyśmy Wam pokazać, jak wygląda życie mieszkańca właśnie Kuala Lumpur, który mieszka w takim fajnym bloku z basenem, siłownią i tak dalej. I co? Spędźcie z nami ten normalny dzień. Wstaliśmy. Chciałabym powiedzieć, że jest 7 rano. Niestety jest 11. I co? Żeby dobrze zacząć dzień, trzeba zrobić kawusię. Niestety mamy tutaj taką tylko rozpuszczalną, ale jest 100% arabika, więc nie jest najgorzej. Tutaj przeważnie pije się kawę z takich saszetek 3 w jednym, 2 w jednym i zawsze jest albo z cukrem, albo z mlekiem. No i przeważnie ta kawa też nie jest jakiejś takiej najwyższej jakości, więc musimy zadowolić się taką. Ale lepsza taka niż żadna. Dodamy sobie jeszcze mleczka sojowego, które tu jest po prostu śmiesznie tanie. Kosztuje 2,55 ringgitów, czyli jakieś 2,20. U nas mleko sojowe też jest w miarę tanie, ale jednak no tak te 5 zł co najmniej trzeba dać.
Na śniadanko będzie nasi lemak, czyli to, co Malezyjczycy jedzą w porze porannej najczęściej, czyli orzeszki, w trochę takiej innej formie niż te, które kupujemy w Polsce. Najczęściej w Polsce kupuje się słone i prażone. Tutaj są świeże. Taki woreczek, pół kilograma orzeszków, kosztował 5,50 na złotówki. Ryż, chociaż to, co widzę na targach czy w restauracjach, to raczej idą ryż biały. My tutaj wzięliśmy kolorowy i jajka. A poza jajkami jest jeszcze taka ich specjalna pasta. O, tu. Jestem typowym facetem. Mam przed oczami, nie widzę. I 4 jajeczka.
Jeżeli chodzi o pastę, to jest ona z chili, z takimi suszonymi rybkami, z jakimś olejem, i z soją i trawą cytrynową. Plus cukier, sól i czosnek. Na dwie osoby najczęściej taka szklaneczka ryżu wystarcza. Do tego dwie szklanki wody, szczyptę soli na oko i gotujemy, aż się zrobi. Na talerz wsypuję po prostu orzeszki. Nie jest to jakieś takie danie bardzo trudne w zrobieniu, ani jakieś takie wykwintne. W międzyczasie biorę jajka i poczekam, aż się zrobi ryż. Ja to lubię sobie włożyć do takiej miseczki i później na talerz. No ale później obracam. Super mi to wyszło po prostu. Troszkę tego sosu na górę. Później to się tak miesza razem. I mamy nasi lemak. Zaraz przygotuję drugie i będziemy wcinać.
Aktualizacja komponentu, jeżeli cokolwiek się zmieniło w stanie albo w propsach, czyli atrybutach.
Poczuliśmy się na tyle, co daliśmy radę. Teraz lecę po zakupki na obiad i zaraz mamy rozmowę rekrutacyjną. W ogóle co ciekawe, oboje musimy się wdzwonić. Także pierwszy raz będę rozmawiać z jakimiś tam rekruterami wspólnie, a nie samodzielnie. Właściwie fajnie byłoby tak pracować dla jednej firmy. Trochę niespodziewanie odkryłem, że tutaj w 66-piętrowym budynku mają zsypy. I w Polsce, z tego co wiem, to się od tego odchodzi, bo śmierdzi. A tutaj normalnie na korytarzu jest takie pomieszczenie i tu się wrzuca co można, co nie. My mieszkamy na 13 piętrze, jest ich 66. Zobaczcie, trochę klaustrofobicznie to wygląda, ile tego jest. To jest zawsze w tych budynkach mnóstwo ochrony. Na przykład na 8 piętrze mamy basen, siłownię, jakieś tam boiska. I na takim jednym piętrze właśnie dla wszystkich to myślę, że jest co najmniej 10 ochroniarzy. Na samym dole jest kolejnych, niecały może 10. Sorry, bo jechał skuter. Tutaj nie ma zbytnio przejść dla pieszych, tylko przechodzi się jak się chce. I każdy się mieści. Tak pakowane są owocki tutaj. Niestety wszystko w plastiku. I to bardzo często się tym spotykam, niestety.
Mają coś takiego innego, to sprzedają sól w takich cegiełkach. I to nie jest do jedzenia, tylko do serwowania. Serwuje się na tym jakieś mięso, jakieś sery. Za kilo wołowiny, dwie kolby kukurydzy i orzeszki zapłaciłem jakieś 37 zł. Ja jeszcze lecę po kole, bo tutaj jest raj dla mnie. Generalnie trochę nadużywam tego. I można tutaj kupić 1,5 litra Pepsi albo coli za niecałe 3 zł. Naprawdę raj. No ale wiem, że nie powinienem. A, Kasia ze mną trochę walczy. Ale i tak. Sam poszedłem na zakupy, to nikt mnie nie pilnuje. Kasia tutaj zawzięcie aplikuje. Ja się biorę za jedzonko. Wyczaiłem, że możemy tutaj kupić włoskie spaghetti i włoską pasatę. Więc jak to zobaczyłem po miesiącu na ryżu i roti, no to nie mogłem wytrzymać ze szczęścia. <laughs> Generalnie spoko sobie spróbować te roti i te wszystkie, wiecie, dania z ryżem. Ale będąc szczery, no długo tej diety bym nie mógł mieć. Jakoś tak mało różnorodne dla mnie jest i ten smak, no dobry, no ale czy jakieś takie Bóg wie co, no nie. Kasia, jaka jest twoja opinia o malezyjskiej diecie?
Mi tutaj wszystko smakowało, co dostawaliśmy w restauracjach. Jedyne, co mi bardzo przeszkadza, to, że mięso zawsze jest podawane z kośćmi, czego bardzo nie lubię. Zawsze wolę mieć jednak tą pierś z kurczaka. Ale pasuje mi, ale rzeczywiście dużo ludzi na przykład mieszkając tutaj, praktycznie jadę na mieście, na tych food marketach, które się rozstawiają i rano, i wieczorem. To są takie właśnie stoiska małe z niewielką ilością dań. To ja mogę tak żyć trochę, ale tak codziennie to nie mogłabym tak właśnie się stołować, bo też nie wiem na przykład dokładnie, na jakim tłuszczu smażą i tak dalej, więc teraz jak robimy sobie tutaj śniadanka, nawet te tradycyjne, czy właśnie jakiś makaron, no to dla mnie to jest dużo, dużo fajniejsze rozwiązanie.
Tak wygląda mój outfit. Tutaj koszula i shorty. Cóż, w dobie Zoomów i spotkań na Teamsach, a tak wyglądają realia. Jaka piękna koszula, Kasia. No i shorty. My nawet nie mamy żadnych spodni, wzięliśmy tylko właśnie koszulę na taki wypadek. Mamy na szczęście komputer, bo też montujemy dla was vlogi. No i trochę śmiesznie. No już po rozmowie. Zobaczymy, jak to będzie. Kasia zna niemiecki, więc ma dużo prościej, bo szukamy pracy w Szwajcarii. A to mam wrażenie, że Możesz mieć 10 lat doświadczenia, skończony Harvard, Oxford i być naprawdę świetnym kandydatem, ale jak nie znasz niemieckiego, to nikt cię nie weźmie. Praktycznie wszędzie wymagany jest płynny niemiecki. No, tak naprawdę w Polsce to nawet nie tyle polski wymagają, co bardziej angielski. No jest trochę inaczej. Nic, najwyżej trochę trzeba będzie przesunąć nasze plany i ja będę musiał potrzebować kilku miesięcy na intensywnych miesięcy na naukę języka. No zobaczymy, na pewno jakoś to tam ogarniemy. Teraz idziemy pochillować na basen z dużo lepszym widokiem niż mamy z pokoju. Z tej strony już powoli robi się fajniejszy widoczek. To co mamy z okna, bo właśnie jesteśmy na tą zupełnie drugą stronę niż centrum skierowani. Tutaj na lewo mamy siłownię. Tam widać, że jacyś ludzie sobie ćwiczą. A my kierujemy się na basen. Tam w oddali widzicie te takie słynne wieże w Kuala Lumpur. Ale jeszcze ciekawszą, chociaż mniej oświetloną, jest wieża tutaj. To jest Merdeka 118 i jest to drugi najwyższy wieżowiec po Burj Khalifie w Dubaju. Z tego co pamiętam, mierzy 678 metrów, jak mnie pamięć nie myli. Basenik wygląda tak. Tam jeszcze jest taki długi do pływania, nie do chilloutu. A nasz budynek, w którym mieszkamy, z zewnątrz wygląda w ten oto sposób. A my na 13 piętrze, czyli dosyć nisko, bo cały budynek ma 66. W tym momencie znajdujemy się na 8.
I tak mniej więcej mijają nam tutaj te dni. Mamy sporo stresu związanego z tymi rekrutacjami, sporo musimy się nauczyć, ale dzięki temu, że jesteśmy właśnie w takim miejscu, gdzie wieczorem można się zrelaksować, to jakoś udaje nam się nie zwariować. Także trzymajcie kciuki za nasze rekrutacje i widzimy się w kolejnym vlogu, już bardziej podróżniczym.